To nieprawda, że nie masz czasu, by zająć się swoją marką osobistą, swoją misją, swoją pracą, swoim biznesem, swoim entuzjazmem, swoją pasją. Nie szukasz po prostu sposobu, by mieć czas, bo jest w tobie lęk. Boisz się, że twoje światło, twój blask, kiedy zaczniesz świecić entuzjazmem i pasją, będzie świecić zbyt mocno dla twoich znajomych, dla twojego męża, dla twojego może przyszłego męża, którego boisz się odstraszyć, dla twoich znajomych, dla twojej rodziny, która przekonała kobiety, że ich blask jest zagrożeniem dla mężczyzn. Jeżeli będą świecić pełnią, zostaną same. I to jest kłamstwo. Na koniec życia tak naprawdę liczy się jedno. Czy ty umiałaś utworzyć swój ogień i czy inni mogą przychodzić do niego po ciepło inspirację, włącznie z twoim mężczyzną. Twój mąż tak naprawdę nie chce ciebie ratować, ani nie chce z tobą konkurować, ani nie chce cię widzieć skurczonej. W psychice mężczyzny to, co sprawia, że on jest wierny, to admiracja, podziw. To wtedy, kiedy widzi, że ty masz entuzjazm, pasję i jesteś pochłonięta czymś. Wtedy w psychice mężczyzny dzieje się coś takiego, że on naprawdę chce być z tą kobietą. Wierność nie rodzi się ani z wyglądu twojego, ani z twojej młodości, ani z tego, czy wspierasz kogoś na siłę, czy jesteś dla niego dobra. Wierność twoich klientów i wierność twojego męża i wierność prawdziwych przyjaciół nie rodzi się z podziwią. Kobiety boją się mieć więcej czasu, żeby właśnie nie stracić czegoś. Ale to, co stracisz, wierz mi, nie jest tym, czego tak naprawdę chcesz. Nasza psychika aktywuje się poprzez entuzjazm czyjś, pasję i pochłonięcie czymś. Aktywuje się, kiedy widzimy, że ktoś ma naprawdę w sobie ogień. Chcemy się tym inspirować. Uważam, że naprawdę masz czas, możesz go mieć i możesz go także odzyskać właśnie mądrze używając technologii AI, wsparcia mentora. Pytanie brzmi, czy ulegniesz presji i przeżyjesz życie w biegu, przeżyjesz życie bez ognia, przeżyjesz życie bez budowania swojej misji, bez budowania swojego biznesu, bez budowania swojego w ogóle, takiego, który świeci. Czy pozwolisz się jednak podziwiać, znajdziesz czas, będziesz szukała sposobów, zainspirujesz do tego innych, zainspirujesz do tego swoje córki, zainspirujesz do tego swoje przyjaciółki i swoje siostry.